W 1967 roku powstał plan radykalnego przekształcenia nadodrzańskich okolic. Podjęto decyzję o wybudowaniu ronda na Placu Mostowym oraz dwupasmowej arterii na ulicy Reymonta, łączącej dwa kluczowe węzły komunikacyjne przy Moście Zamkowym i kościele Świętego Mikołaja. Budowę ronda rozpoczęto 3 lata później. Jezdnię przeprowadzono w taki sposób, by ominąć obie stare kamienice, choć jedna z nich nieuchronnie znalazła się pośrodku ronda. Wyburzono jedynie kilka domów stykających się z nową zabudową od strony zachodniej. Rondo oddano do użytku w roku 71. Równolegle w czynie społecznym budowano dwupasmową odrostradę. Jak wynika z oficjalnych dokumentów, koncepcja pomnika Matki Polki zrodziła się jeszcze pod koniec lat 60. jako wspólna inicjatywa Towarzystwa Rozwoju Ziem Zachodnich, Powiatowego Zarządu Związku Bojowników o Wolność i Demokrację oraz Towarzystwa Miłośników Ziemi Raciborskiej. Z ramienia raciborskich władz pomysł ten gorąco popierał Roman Simon, ówczesny przewodniczący Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Raciborzu, czyli odpowiednik dzisiejszego prezydenta miasta. Projekt zyskał wsparcie ze strony dawnych członków Związku Polaków w Niemczech, Opolskiego Towarzystwa Kulturalno-Oświatowego, Wojewódzkiego Komitetu Frontu Jedności Narodów Opolu oraz rodzin powstańców śląskich. Przedstawiciele tych organizacji z Romanem Simonem na czele spotkali się w marcu 1971 roku w Opolu z najwyższymi władzami partyjnymi i państwowymi, gdzie uzyskali akceptację zarówno dla idei pomnika, jak i postawienia go w Raciborzu. Piękna historyjka, prawda? Niestety, bardziej prawdopodobna sekwencja wydarzeń wyglądała nieco mniej romantycznie.
Dokumentów na razie na to nie znaleziono, natomiast jest wielce prawdopodobne, że była to typowa w tamtych czasach taka oddolna, odgórna inicjatywa, to znaczy inicjatywa, która miała wyjść z dołu, ale jednak sterowana była przez czynniki polityczne.
W państwach komunistycznych, reżimowych nie ma czegoś takiego jak oddolna inicjatywa. Wszelkie inicjatywy wpisują się w ogólną politykę państwa, w ogólną linię propagandy.
To nie były rzeczy, które się działy spontanicznie, to były rzeczy, które miały wyglądać, jakby się działy spontanicznie i myślę, że to jest ten przypadek.
Lata 70. w Polsce to już są czasy, kiedy mamy za sobą wystąpienia robotnicze, kiedy już nie można przekazywać społeczeństwu idei rewolucyjnych, idei walki klasowej, taką drapieżną propagandę. To już są czasy, kiedy państwo stara się prowadzić tą komunistyczną laicyzację życia w sposób taki bardziej dla ludzi przyjazny.
To był początek tej ery Gierka. Ta atmosfera jakiegoś takiego zadowolenia, jakiegoś nastawienia takiego pozytywnego, że oto teraz będzie lepiej. Zresztą Gierek był postrzegany jako Ślązak, mimo że Ślązakiem nie był, ale ta jakaś jego domniemana śląskość też była postrzegana jako pewna wartość dla miejscowej ludności.
Idą dyrektywy centralne z kręgów partyjnych, z kręgów rządowych, żeby szukać właśnie takich, nazwijmy to, motywów propagandowych, które w taką mentalność ludzką w sensie pozytywnym się wpiszą. No i Matka Polka, pomnik Matki Polki w takim sensie bardzo pozytywnym właśnie w tą mentalność ludzką się wpisuje.
Kwestii, że sprawa postawienia tego pomnika jest kwestią polityczną, władze nie ukrywały zupełnie. To są takie deklaracje wprost.